Chciałbym zapytać o pozytywny wymiar początku Sejmu nowej kadencji, bo bardzo wielu obywateli obserwuje Sejm przez transmisję na YouTubie. Jest już ponad 100 tysięcy subskrybentów i prawdopodobnie padnie...
Będzie srebrny przycisk.
No właśnie, i jest pytanie, czy pan ten srebrny przycisk jako szef Izby, marszałek Sejmu przyjmie, bo to jest decyzja autora kanału. Pytanie, kto jest autorem, no ale pewnie można...
Polacy.
No właśnie. Więc krótkie trzy pytania.
Wyborcy.
Czy pan przyjmie? Jeśli tak, to czy stanie ten przycisk na mównicy sejmowej, czy bardziej w pana w gabinecie? Czy zechce pan, to drugie pytanie, zmonetyzować to i na przykład czerpać korzyści z reklam? I trzecie pytanie, kiedy pana podcast i czy będzie miał nazwę Sejmflix?
<laughs> Wie pan, ja już raz byłem w programie, w którym był złoty przycisk, więc teraz przyjmować srebrny przycisk? No nie wiem, zobaczymy. Natomiast mówiąc zupełnie poważnie, ja się przede wszystkim strasznie cieszę i bardzo dziękuję tym wszystkim ponad 100 tysiącom nowych subskrybentów, których kanał sejmowy pozyskał, bo to znaczy, że dzieje się to, co powinno się dziać. Ludzie naprawdę interesują się tym, co zrobili 15 października, chcą nas z tego rozliczać, chcą na to patrzeć. No i od razu zapowiadam wszystkim tym, w związku z tym, co przed chwilą powiedziałem, in vitro, ustawa o pielęgniarkach, odwołanie członków komisji Lex Tusk, powołanie trzech, czy pierwsze czytanie powołania trzech komisji śledczych, ustawa o handlu w niedzielę, powołanie Rzecznika Praw Dziecka. Tego jest mnóstwo. Drodzy Państwo, zaopatrzcie się w popcorn solidnie na najbliższy wtorek i środę, bo przypuszczam, że będzie się działo i dużo emocji, ale też i dużo dobra na koniec tego będzie. Ja pogadam z CIS-em, no bo ja jakoś nie czuję się kompetentny, żeby pisać o ten srebrny przycisk. Dla mnie złotym i diamentowym przyciskiem jest to, że jest 126 tysięcy subskrybentów, a może, tylko nie, proszę nie traktować tego jako zachętę, mówię to do posłów, a może będziemy w stanie wycisnąć więcej i to będzie bardzo dobrze. Słuchajcie, demokracja wreszcie schodzi pod strzechy, wreszcie wchodzi do naszych telewizorów, do naszych komputerów, do naszych smartfonów. Tak powinno być. Miejsce, w którym jesteśmy, to nie jest muzeum demokracji. To jest miejsce, w którym demokracja ma być żywa, ma pokazywać się ludziom, ma pracować na ich oczach. Fajnie, że tak jest. Natomiast czy mój podcast będzie miał tytuł Sejmflix? Tego jeszcze nie ustaliłem. Mam nadzieję, że wreszcie będę miał chwilę, żeby zacząć go robić, bo co chwila jest coś innego do zrobienia. Przyjąłem już zaproszenie do podcastu na razie pani poseł Matysiak Pauliny, bo zgłosiła się z tym do mnie, z przyjemnością tam wystąpię. No ale jak dobrze wiecie, sam też sobie pewnie nie podaruję i podcast odpalę. Natomiast jeżeli chodzi o nazwę, to zgłoszę się, żebyśmy podpisali umowę na temat praw autorskich i ten pomysł pana redaktora został godnie wynagrodzony.
To nie jest autor.
Tak.
Wirtualne Biuro Kłodzko. Adres do rejestracji firmy zamiast domowego, skanowanie i odbiór korespondencji, dostęp i powiadomienia na bieżąco online, tylko 36 zł miesięcznie.